Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi, a dokładnie powiem, słuchajcie, o zakupach dywanowych. Zakupy dywanowe, sam na, wymyśliłem tą nazwę, zakupy dywanowe. Co to takiego, słuchajcie, i jakie są plusy takich zakupów? Czyli jeszcze inaczej można zatytułować ten odcinek: jak za pięćset złotych zakupić artykuły, które są warte dwa tysiące złotych. Czyli cztery tysiące, cztery razy tyle. Jak to, słuchajcie, zrobić, żeby za pięćset złotych kupić artykuły warte aż dwa tysiące złotych? Słuchajcie, no możemy, słuchajcie, korzystać z promocji, ale nie są takie zwykłe promocje, tylko promocje w chwili, gdy dany sklep, dana sieć sklepów jest, słuchajcie, likwidowana z różnych względów. Teraz właśnie mamy z tym do czynienia, dokładnie chodzi mi o angielską bardzo dużą firmę, firmę, która wychodzi aktualnie z rynku, powoli wychodzi z rynku, co powoduje, że w sklepach są bardzo, w sklepach, które są likwidowane, w sklepach, które są likwidowane, są bardzo duże przeceny i promocje. I teraz tak, ktoś powie, no ale bez sensu, przecież wydam pięćset złotych, co pójdę do sklepu i, i zrobię zakupy, to co jest przecenione, to będę kupował. No i tutaj faktycznie yy, no nie warto wpadać w taką pułapkę, no bo później kupimy, nagle się okaże, że w tym koszyku wydaliśmy pięćset złotych. Fakt, że te artykuły są warte dwa tysiące złotych, tak? Jest to cena rynkowa tych artykułów, ale co z tego, jak połowa z tych artykułów jest nam, słuchajcie, do niczego niepotrzebna. I tutaj warto w mojej ocenie zabawić się w takiego myśliwego. Czyli tak, najpierw przygotowujemy się do tych zakupów. Nie, że wchodzimy do danego sklepu, który zostanie zamknięty na przykład za dwa tygodnie. Wiadomo, że są w takim sklepie bardzo duże przeceny i można nabyć dany artykuł za jedną czwartą jego wartości. Tak dokładnie jest w przypadku, no chyba każdy się domyśla, co to jest za duża sieć sklepów spożywczo-przemysłowych, tak to nazwijmy. I teraz tak, jak to, słuchajcie, zrobić, żeby kupić rzeczy, które są nam potrzebne, a nie po prostu rzeczy, które są przecenione. I później się okazuje, że połowa tych rzeczy jest tak naprawdę bez sensu, wydaliśmy pieniądze. Więc można sobie zrobić takie na początku rozeznanie, czyli pójście do tego sklepu, a jeszcze zanim to zrobimy, to warto sobie w domu wziąć kartkę, zwykły zeszyt, tak? I w tym zeszycie napisać sobie, co my potrzebujemy w skali całego roku, taka przeciętna polska rodzina, co potrzebuje, jakie artykuły, które są artykułami niezbędnymi, które w stu procentach na pewno nam się przydadzą.
Co mam na myśli? Różnego rodzaju chemię, tak? Proszki do prania, tak? Tabletki do zmywarki, yy, mydła, szampony, płyny do mycia naczyń i tak dalej. Cała chemia. Płyny do dezynfekcji, więc tutaj tych artykułów jest kilkadziesiąt. Poza tym, jeżeli już sobie to wypiszemy, to następne artykuły, czyli na przykład coś, co nam się przyda, ponieważ już zamierzaliśmy to kupić wcześniej. Już myśleliśmy o tym, ale mówimy, dobra, szkoda na razie kasy, nie wiadomo co to będzie. Tu mamy to, ten spowolnienie gospodarcze, więc są pewne artykuły, które wiemy, że powinniśmy kupić. W moim przypadku na przykład był to akumulator do samochodu, ponieważ musiałem go już raz w miesiącu ładować. Więc to jest problem i kłopot. Już wiedziałem, że muszę go kupić. Nie jest to na teraz, ale idzie zima, tak? W związku z tym za kilka miesięcy będę musiał go co tydzień ładować i będę miał problem. Poza tym na przykład ktoś ma już zniszczoną deskę do prasowania. Może być to jakieś już stare żelazko, tak? Które gdzieś tam nie działa. Albo działa, ale wiadomo, tak? Jest po prostu już ta sprawność techniczna nie jest taka, jaka powinna być. Jest yy, po prostu urządzenie to po prostu, no, po prostu i po prostu przestarzałe, o, tak to powiem. Więc warto już pomyśleć nad zakupem tego towaru. Poza tym, słuchajcie, co... Dobra, przejdę do konkretów, co ja dokładnie zakupiłem. Tylko teraz tak, jak już zrobiłem sobie tą listę, co dokładnie potrzebuję, czyli nie rzeczy, które są przecenione, tylko rzeczy, które ja, które są przecenione na siedemdziesiąt pięć procent, tak? Ale które są niezbędne, czyli na przykład płyn do mycia naczyń. No wiadomo, że jeżeli mamy płyn do mycia naczyń, słuchajcie, za cztery złote, wiemy, że wartość rynkowa tego płynu taka jest, bo widzimy, jakie są ceny w innych sklepach, to skoro ten płyn jest za złotówkę, to dlaczego mam nie kupić? I tu zaczyna się właśnie ten system dywanowy, tego artykułu w ilości na przykład pięćdziesięciu sztuk. W ilości pięćdziesięciu sztuk. Jeżeli mamy gdzie to trzymać, a ma to dużą datę ważności, czyli na przykład dwa trzy lata, to dlaczego nie? I to ja nazwałem, słuchajcie, zakupami dywanowymi. Tylko teraz tak, faktycznie też miałem taki dylemat, że mówię, no dobra, ale to ile chcesz przeznaczyć na te promocje, na te artykuły, które będą potrzebne, ale na przykład za rok dopiero, tak? Zaczniemy je zużywać za rok, za dwa nawet. Więc mówię, dobra, przeznaczam pieniądze, mówię, z wypłaty nie za bardzo, ale przypomniałem sobie, słuchajcie, o skarbonkach. I się co okazuje, że w takiej skarbonce, pierwszej, jednej czy drugiej, jeżeli mamy dwie, mamy na przykład ogólnie tysiąc złotych. Czyli zobaczcie, jak ogromna, jak duży jest zysk.
Wydamy pięćset złotych, tak było w moim wypadku, a zakupiłem towary, które, których wartość rynkowa jest dwa tysiące złotych. Faktem jest, że w związku z tym, że te pieniądze pochodzą na przykład ze skarbonki, to my tego w ogóle nie odczujemy, tak? My tego nie odczujemy. I to były, słuchajcie, chyba, chyba mój, no bo przeznaczyłem jeszcze na to drugie pięćset złotych, czyli te tysiąc złotych to chyba jest najlepiej zainwestowane tysiąc złotych w moim życiu. <laughs> Bo pięćset złotych przeznaczyłem na artykuły przemysłowe, ale pięćset złotych mam zamiar przeznaczyć na artykuły spożywcze. Ze spożywką troszkę jest gorzej, bo tu trzeba naprawdę dokładnie patrzeć, co nam jest niezbędne i tutaj co się liczy? Data ważności, tak? Roczna lub dwuletnia. Ale zauważcie, jeżeli zakupimy towaru za pięćset złotych, a ich wartość jest dwa tysiące złotych, to naprawdę jest duża korzyść. I zobaczcie, wydam tysiąc złotych, a nabędę towarów za cztery tysiące złotych. Nigdy wcześniej o tym tak nie myślałem, ale naprawdę teraz są super, super okazje w czasie, gdy tych sklepów w Polsce jest naprawdę duża ilość, a będą one systematycznie zamykane. I o tym chciałem powiedzieć i może się to komuś, słuchajcie, przyda. Może też ktoś to wykorzysta. <clears throat> Co jeszcze, słuchajcie, co na pewno nam się przyda? Na pewno, słuchajcie, nam przydadzą się przybory szkolne. Jeżeli mamy dzieci, dwójkę, trójkę dzieci w wieku szkolnym, to wiadomo, że w każdym roku, na początku roku szkolnego, musimy zakupić dane przybory szkolne. Zeszyty, cyrkle, ekierki, linijki, długopisy, ołówki, gumki i tak dalej, i tak dalej. Temperówki. Więc jeżeli my wydamy na te artykuły sto złotych, a wszystkie te artykuły, bo dokładnie wszystkie te artykuły były przecenione przynajmniej, słuchajcie, siedemdziesiąt pięć procent było przeceny. Czyli zauważcie, że zakupując, dlaczego mam nie kupić pięćdziesięciu czy stu, stu zeszytów, skoro mamy na przykład dwójkę dzieci? Czy to nie jest fajne rozwiązanie? My, słuchajcie, nie mamy już wyprawki przez najbliższe kilka lat. Ponieważ tą wyprawkę robimy teraz. Jeżeli mamy gdzie to schować, do jakiejś zwykłej szafy, gdzieś tam do pudełka, niech to sobie, słuchajcie, leży, to nie ma terminu ważności. <laughs> Zeszyt nam się nie yy, przeterminuje. I ja, słuchajcie, z tego skorzystałem. Skorzystałem i też dlatego nagrywam ten film i zachęcam was do tego, bo naprawdę korzyści są bardzo duże.
Yy, naprawdę te artykuły tutaj yy, biurowe były, były i są dalej, są dalej i będą dalej, słuchajcie, przeceniane i bardzo mocno przecenione. Yy, można zakupić dziesięć długopisów, dokładnie, dosłownie dziesięć długopisów za złotówkę. Można zakupić pióro, pióro, porządne pióro, na przykład za trzy pięćdziesiąt, albo na początku było za dziesięć złotych, ale i tak ono jest warte dwadzieścia trzydzieści złotych. Można zakupić zeszyty, ja tak zrobiłem. Zauważcie, że zeszyt nie kosztuje na przykład złoty dwadzieścia dziewięć, ale dwadzieścia dziewięć groszy. Więc tutaj naprawdę wykup-, zakupienie tych artykułów daje wymierne korzyści finansowe w tym naszym budżecie domowym. I dlatego nagrywam ten filmik, żeby Wam o tym powiedzieć. Tym chciałem się z Wami podzielić. Yy, naprawdę, naprawdę to, słuchajcie, działa. Skoro mamy gdzie to trzymać, to jak najbardziej. Były też takie okazje, czym się mogę Wam pochwalić, znanych porządne na przykład akumulatory do samochodów, firmowe akumulatory, były przecenione najpierw na przykład o połowę, ale później ta przecena była naprawdę duża. Czyli można było kupić firmowy akumulator, który wstępnie kosztował trzysta pięćdziesiąt złotych czy trzysta czterdzieści dziewięć, a został przeceniony w ostatnich dniach działalności tego sklepu na czterdzieści dziewięć złotych. Więc wydaje mi się, że warto polować na takie okazje. Warto kupić olej pełen syntetyk czy półsyntetyk, którego wartość, cena rynkowa jest, słuchajcie, w granicach stu złotych, tak, półsyntetyk, a kupić go możemy na przykład za jedną trzecią ceny. Za trzydzieści dwa złote na przykład. Albo pełen syntetyk, słuchajcie, który kosztuje dwieście parę złotych, a my go kupujemy za czterdzieści dziewięć złotych. Owszem, ja nie wymieniam dzisiaj tego oleju, tak? Ale już wiem, że na przykład mam czas na wymianę oleju jest w maju i ja już zakupiłem ten towar na przykład za jedną czwartą ceny. Wydaje mi się, że jeżeli mamy gdzie trzymać ten olej, warto kupić sobie taki olej. To są takie typowe, praktyczne przykłady. Ale jest tu też pułapka, jest tu też pułapka, słuchajcie, trzeba dokładnie wiedzieć, yy, jaka jest faktyczna wartość, cena rynkowa tego artykułu. Czyli na przykład dany olej, trzeba wiedzieć, jaka jest cena tego oleju w innych sklepach. Czyli na przykład dany olej niby jest przeceniony i kosztuje na przykład siedemdziesiąt złotych, ale co się okazuje, że sześćdziesiąt dziewięć czy siedemdziesiąt złotych on kosztuje, słuchajcie, również w innych sklepach. Czyli tutaj też trzeba uważać, bo czasami jest tak, że cena artykułu jest zawyżona do stu złotych i później jest niby przecenione o trzydzieści procent, a summa summarum nic nie na tym nie zyskujemy. Czyli tutaj musimy dokładnie wiedzieć, jakie ceny są artykułów, które m-, z-, mamy zamiar kupić. To samo jeżeli chodzi o spożywkę. Co jeszcze tutaj, y, z takich rzeczy? Warto również zdawać sobie z tego sprawę, że no, Za każdym razem, jeżeli mamy zamiar kupić ten artykuł, to warto, są czytniki. Żeby przy kasie nie było takiego troszkę wstydu może i zdziwienia, lepiej samemu sprawdzić, czy faktycznie ta cena jest taka. W wypadku, gdy ten sklep już kończy działalność, czasami jest taki troszkę już bałagan i cena, która jest wystawiona, wcale nie odzwierciedla tej ceny rynko-, ceny, tej ceny faktycznej. Czyli czasami jest napisane, że coś kosztuje sto złotych, a naprawdę jest po dziewięć złotych. Dosłownie, słuchajcie. Warto to sprawdzać. Yy, co jeszcze z takich rzeczy? Kurczę, bo tu już mi się czas kończy. <laughs> Coś jeszcze miałem powiedzieć. Także tak to wygląda. Mi się wydaje, że warto teraz w dobie spowolnienia gospodarczego korzystać z tego typu okazji, ponieważ no, korzyści są wymierne. My tu dzięki takim zakupom dywanowym, jak ja to nazwałem, przeciwdziałamy, słuchajcie, inflacji. Ta warto, siła nabywcza tego pieniądza, my już mamy te artykuły na dwa trzy lata, w związku z tym my się tym nie przejmujemy, że ta, że ta inflacja rośnie, że ta wartość tego pieniądza maleje, tak? Bo my już temu przeciwdziałaliśmy odpowiednimi yy, posunięciami tutaj, tak? Warto w mojej ocenie, co ja jeszcze niestety musiałem, żeby na przykład jeżeli za dwadzieścia dni zamykają dany sklep, to niestety musimy się poświęcić i codziennie przez te dwadzieścia dni przychodzić, żeby sprawdzać, czy są, czy coś jest przecenione. No niestety, tą godzinkę dziennie musimy stracić, ale mi się wydaje, że warto, dla na przykład czterech, dwadzieścia dni poświęcimy i mamy yy, zaoszczędzone praktycznie cztery tysiące złotych czy trzy tysiące złotych. Mi się wydaje, że warto. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik komuś się przydał. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do widzenia.